Hej! Teraz możesz sprawdzić kapelusz. Daj mi, daj mi! Kim jesteś? Witajcie, przyjaciele! Witam na magicznym pokazie Sammy'ego! Dziękuję, dziękuję. Do mojego specjalnego triku będę potrzebować ochotnika.
Hej, tutaj jestem, wybierz mnie!
Świetnie, teraz wybierz swoją kartę. Śmiało, nie wstydź się. Hej, nie powinieneś mi tego pokazywać. Okej, oto karty. Zobaczmy, czy uda mi się zgadnąć, którą wybrałeś.
Czy on naprawdę może to zrobić?
Nie wiem, zobaczymy.
To takie ekscytujące.
A więc, czy to jest twoja karta?
Nie. On nawet nie potrafi zrobić najprostszej sztuczki karcianej.
Potrafię, to było niechcący. Kontynuujmy. Czy to jest twoja karta?
Nie.
Gdzie jest więc twoja karta?
Tutaj, mówiłem ci, pamiętasz?
Co? Zrobiłeś to celowo? Wpadaj!
I dobrze.
Buu!
Oszust, wynoś się stąd.
Nie jestem oszustem, naprawdę, zaufajcie mi! Och, to był tylko sen. Uff, muszę o tym opowiedzieć Sue.
Cześć przyjaciele, jak leci? Dawno się nie widzieliśmy. Zastanawiam się, co będziemy dzisiaj robić.
Przestań gadać, Sue! Lepiej zobacz, co jest pod serwetką!
Okej, co to jest?
Wszystko, co kochasz, zrobiłem to dla ciebie.
Ojej, jak miło z twojej strony, ale herbata jest już zimna, a pianki w połowie zjedzone.
Cóż, trzeba było przyjść wcześniej, byłem głodny.
Och cóż, dzięki, że się starałeś.
Więc co fajnego dziś zrobimy? Może koncert rockowy? Konkurs kulinarny? O, albo klub walki!
Nie sami, będziemy robić fajne sztuczki magiczne. Jak ta. Spójrz. Abracadabra. A w środku magicznego kapelusza jest mała żyrafa. Czyż nie jest urocza?
Wow, teraz moja kolej! Przynieś kapelusz! Trach, trach, bum! Teraz możesz sprawdzić.
Okej. O!
O nie, karaluch!
Wszystko okej, Sami?
Tak, trochę się wystraszyłem.
Dobrze, przestańmy się wygłupiać i weźmy się do roboty.
Jestem gotowy, nie zawiodę jak w moim śnie.
Wierzę w ciebie. Pospiesz się i przynieś mi dwa kieliszki, proszę.
Już to robię, Sue! Nie zawiodę cię, obiecuję! Whee!
W porządku, mamy tutaj kilka ulubionych ciastek Sama.
Eee, e, to Ciężkie!
Wezmę to.
Och, dzięki. Hej, to są moje ciastka!
Tak, i potrzebujemy ich do naszych sztuczek.
Okej. Poczekaj chwilę, paczka jest pusta, gdzie są ciasteczka?
Widzisz, zabawna historia. Byłam naprawdę głodna.
Co? Dobrze, mam nadzieję, że ten trik będzie dobry.
Cóż, przyjaciele, jak widzicie, potrzebujemy opakowania i dwóch wysokich szklanek. Teraz opakowanie idzie tutaj. Powoli odsunę tę szklankę.
O nie, Sue, przestań, zaraz spadnie!
Nie martw się, wszystko w porządku, widzisz?
Wow, jak to w ogóle możliwe? Po prostu tak sobie wisi w powietrzu?
Tak, mówiłam, że pokażę ci sztuczkę. Magiczną sztuczkę.
Nie, musi to być jakieś oszustwo. Muszę to rozgryźć.
Bez oszukiwania, obiecuję. Mogę cię nauczyć później, okej?
No dobrze, teraz zobacz, co ja potrafię. Raz, dwa, trzy. Niech stanie się magia! Ciach! Voila! Widzisz? Zniknęło! Całkiem fajne, co? Teraz sprawię, że pojawi się z powrotem. Trzy, dwa, jeden, voila! A dlaczego mam dziś takiego pecha?
Czy przypadkiem chce ci się pić?
Wiesz, że zawsze jestem spragniony. Spragniony władzy. <laughs>
W takim razie na pewno masz ochotę na napój.
O, nie mogę się doczekać!
Uważaj sami, jak mam nalać, jeśli szklanka jest do góry dnem?
E, myślałem, że ten odcinek miał być o sztuczkach magicznych.
Właśnie teraz robię jedną dla ciebie. Teraz patrz na to. Bierzemy szklankę i hop, napój zniknął.
Wow, gdzie to się podziało?
Hm, w magicznym miejscu.
Najpierw moje ciastka, a teraz napój? Po prostu muszę wiedzieć, jak to robisz. Daj mi, daj mi!
Jeszcze nie. Pozwól, że naleję ci do drugiej szklanki, której nie użyliśmy do tamtej sztuczki, dobrze? Proszę bardzo.
Hej! Mm.
O, nie możesz tego dosięgnąć? Pozwól, że ci pomogę.
Panie i panowie świnki, tylko dzisiaj najsmaczniejsze lody we wszystkich smakach.
O, sprzedawca lodów w samą porę! Hej, proszę, daj mi najlepsze lody truskawkowe, jakie masz.
Z przyjemnością kosztują trzy monety.
Mm, muszę mieć trzy monety, prawda? Co? Mam tylko jedną i to wszystko? O nie, to niemożliwe! Sue! Sue, potrzebuję pomocy! Więcej monet!
O, oczywiście, chodź ze mną. Mam specjalną sztuczkę magiczną idealną na to.
Sztuczka magiczna na niekończące się pieniądze? Bierz wszystko!
<laughs> Dobrze, do tej sztuczki będziemy potrzebować dwóch talerzy i monety. Połóżmy ją tutaj. Przyjaciele, obserwujcie uważnie. No i co ty na to sami?
Wow, jak to zrobiłaś? Niesamowite! Czy mogę teraz dostać moje pieniądze?
Pewnie, weź wszystko.
Ojej, dzięki! Ale kiedy wrócę, opowiesz mi wszystko. Proszę, trzy monety, tak?
Już podaję lody truskawkowe.
Ale pyszne! Mm. Ach, zasada pięciu sekund. Mam nadzieję, że nikt tego nie widział. <laughs> Sue, żądam odpowiedzi!
Okej, mój niecierpliwy przyjacielu. Jestem gotowa, żeby powiedzieć ci, jak wykonać te magiczne sztuczki. Zachowasz to w tajemnicy?
Oczywiście! Przyjaciele, wy również obiecujecie, prawda? W takim razie zasubskrybujcie nasz kanał i uczmy się magii!
Zaczniemy od samego początku. Co do sztuczki z opakowaniem, wcześniej coś w środku ukryłam. Zobaczcie. Całkiem fajne, co?
O, genialne! Jak mogłem tego nie zauważyć?
A do tej sztuczki użyłam szklanki z podwójnym dnem, widzisz?
Aha, rozumiem, więc dno wpadło do szklanki, dlatego nie pozwoliłaś mi z niej pić. Sprytne!
I wreszcie nasze talerze także mają podwójne dno. Po prostu wkładamy nasze monety tutaj. A potem robimy szu. To takie proste.
Więc monety były tam cały czas? To jest niesamowite! <laughs> Okej, okej, teraz pokażę ci moje sztuczki. Witamy w magicznym pokazie Sammy'ego! Ach, mam nadzieję, że nie będzie jak w moim koszmarze.
<laughs> No dalej Sami, hurra! Pokaż nam, co potrafisz!
Dobrze, oto pierwszy numer. Sprawię, że zniknę! Musisz wziąć koc i rozłożyć go przede mną. Czy możesz to zrobić, Sue?
Nie ma problemu. Właściwie mam tutaj bardzo ładny koc.
O, idealny! Jesteś gotowa? Zróbmy to, Sue! Co? Kim jesteś? Jestem Sam. I ja jestem Sam!
Wow, to niesamowite! Brawo, Sami! <laughs>
Dziękuję, dziękuję! Ona mówi do mnie, chłopaki! Przyjaciele, bardzo dziękujemy, że byliście z nami dzisiaj. Do zobaczenia w następnym wideo! Pa, pa! <laughs>